Cześć moje drogie osoby spod znaku wagi, witam serdecznie, zapraszam Was oczywiście na cotygodniowy horoskop. Dziękuję za piękne komentarze, za super energię, subskrypcję kanału i łapeczki w górę. A jakie karty już Wam mówię i patrzymy na podstawowe aspekty. Dla singli, jak powinni postępować w miłości, as mieczy. Jak postępować, jeśli mamy kogoś, tak? Rycerz denarowy. Co w sprawach tutaj zawodowych? Królowa buław. Aspekty finansów i ewentualnego ostrzeżenia. As pucharów. Jak postępować z ludźmi? Karta śmierci. Seniorzy i ich wyzwania. 5 mieczy. Drzewo życia na zdrowie. No i ogólne ostrzeżenie na ten tydzień to rycerz, przepraszam, giermek denarów, giermek, giermek. No już patrzymy, tak, jak powiedziałeś w miłości, as mieczy. As mieczy jest bardzo konkretny. Podoba się, nie podoba, on jest przycinający, logiczny, racjonalny, szybki. Wchodzenie, wychodzenie, szybka nowa energia, szybkie tendencje, ale bardzo racjonalne, ważenie, rozważanie na poziomie właśnie umysłu. Tutaj serce, no niestety może nie odgrywać tak ważnej roli, ale ta selektywność będzie miała znaczenie. Po prostu. Dalej, mamy kogoś, mamy rycerza denarów. Raczej karta wskazuje na szarość dnia codziennego, że dbajmy o to, co jest po prostu znane, pospolite w relacji, o te sprawy zawodowo-finansowe, uczuciowe, o właśnie podstawowe obowiązki. No i tutaj jakby umacniajmy relacje poprzez przyjaźń, tutaj akceptację, uczciwość, rzetelność. Sprawy zawodowe. Z kolei królowa buław, piękna karta przebojowa, mówi nam, że możemy właściwie mieć wszystko, zdobyć wszystko, no własnymi rękoma, własnymi energiami, działaniami, bo przy tej karcie nic nie spada z nieba, ale za to możemy zdobyć pozycję, władzę, lepszą tutaj lepsze stanowisko lub otrzymać taką ofertę pracy, która będzie dla nas korzystną. No i przy tej karcie też, jeśli jest energia właśnie kobieca, to energia kobieca może być też dla nas sprzyjającą. Dalej, aspekt finansowy i ewentualne ostrzeżenie. No tutaj mamy oczywiście asa pucharowego. W tej karcie nie ma właściwie ostrzeżenia. Jest to karta świętowania radości i znalezienia czegoś, co wzbudzi tak wspaniałe emocje, że nie tylko te finanse będą się liczyły, ale to szczęście, które nas będzie przepełniało, może oznaczać nowe źródło dochodu, znajomość, opcję, która po prostu da nam nadzieję na lepszą przyszłość.
Dalej, jak działać w związku z ludźmi, jak postępować z ludźmi? Mamy kartę śmierci, być może coś zakończyć, być może coś już nie jest dla nas i może powinniśmy przetransformować. Może być też zakończenie impasu, bo jeżeli na przykład mamy pourywane relacje, może oznaczać nowy początek, transformację w naszym umyśle, inne podejście, śmierć dawnej jaźni i na przykład odnowę czegoś. To też jest dosyć ciekawe. Dalej, seniorzy, piątka mieczy. No, drodzy seniorzy, uważajcie tutaj na ogólnie energię zazdrości, zawiści. Może być niestety u Was tak w tendencji, że możecie tak odczuwać takie emocje, ale też możecie mieć nieprzyjemne otoczenie, zawistne, pełne jadu w jakimś sensie. Uważajmy na dawnych wrogów. Może coś się reaktywować, kolokwialnie mówiąc. Bardzo bądźmy dyplomatyczni, nie bądźmy zawzięci w jakiejś kwestii. Możecie coś zyskać, ale to będzie pyrrusowym zwycięstwem, czyli tak naprawdę porażką, więc nie róbcie niczego na siłę. Dalej, zdrowie. Drzewo życia. Nie pokazuje żadnej choroby w tendencji konkretnej tak naprawdę, ale jest to karta mówiąca to, co jest Ci przypisane, to będzie. Czyli tutaj po prostu jakby w aspekcie, jeśli jest dobrze, dbaj o to zdrowie, szanuj je. Jeśli masz problem, działaj, nie spowalniaj się, nie staraj się użalać, bo to jest właśnie ten aspekt, gdzie przez smutek możemy zaprzepaszczać szansę i nie iść dalej na przykład. I przed tym troszeczkę karta ostrzega. No i ogólne ostrzeżenia giermek denarów może ostrzegać nas przed osobami wyrachowanymi, konkretnie chcącymi nas wykorzystać, ale też przed jakimś początkiem, którego nie jesteśmy pewni. Czyli tutaj uważajmy na wszystkie aspekty początkowe, które mogą wydawać się niby stabilne, ale mogą kryć się w nich jakieś zakamarki no tego braku równowagi, więc uważajmy na wszelkiego rodzaju początki, przepraszam. Tak więc tutaj ten aspekt jest mocno ukazany. Także uczmy się też na błędach innych. To jest dosyć ważne. I tego Wam życzę. Pozdrawiam. Zobaczmy, co dalej będzie, bo idziemy do skorpionów kochanych. Witam serdecznie, drogie skorpiony. Zapraszam Was oczywiście na cotygodniowy horoskop. Zobaczmy, jak te karty ułożą się dla Was i co dla Was wyniknie oczywiście z układu, który za chwilę zaprezentuję. Dziękuję za super komentarze, za to, że jesteście i za subskrypcję kanału. Kłaniam się nisko. A jakie karty? Już patrzymy. Tutaj w miłości, jak mają działać osoby wolne? 4 denary. Jak mają działać osoby zajęte? Diabeł.
Sprawy zawodowe, tak, dwójeczka mieczy, sprawy finansowe i ostrzeżenia ogólne, ewentualne straty, tak, świat. Jak postępować z ludźmi? Król denarowy, co u seniorów i jakie tendencje, koło fortuny, zdrowie 5 denarów oraz aspekt ostrzeżeniowy dodatkowy to król mieczy. Zaczynamy od czwóreczki denarów, gdzie mamy singli. Single w tej karcie będą się chować, będą kalkulować, nie będą wychodzić przez szereg, chociaż powinni tak naprawdę, nie powinni uciekać, ale powinni na pewno unikać osób, które są skryte, tak? Bo tutaj skrytość, skąpość może być w nas, ale może być też w kimś i musimy na to uważać, szczególnie, że ktoś na przykład nie mówi nam czegoś, nie możemy czegoś odkryć, za bardzo jest taki zachowawczy w relacji. Jeśli mamy kogoś z kolei, mamy diabła, no to uważajmy, tak, na własny egoizm lub egoizm czy pożądliwość drugiej osoby, nie dajmy się oszukać lub sami bądźmy uczciwi w relacji. Dalej, sprawy zawodowe, dwójeczka mieczy, być może będziemy się wahać między dwiema opcjami, dwiema ofertami lub na przykład zastanawiać, czy w danej pracy być lub nie być, kolokwialnie mówiąc. No i tutaj te trudne wybory. Natomiast jest to karta zawarcia dobrych umów, dobrych rozwiązań i jeśli zdejmiemy tak zwaną przepaskę emocji i okaże się, że po racjonalnej tutaj analizie okaże się, że można wszystko sobie tutaj poukładać i wszystko jest idące w dobrym kierunku. Ostrzeżenia ewentualne i kwestia finansów. Karta świata generalnie jest kartą zakończeniową jakiegoś cyklu. Możemy też otrzymać możliwość uzyskania przychodu z zagranicy, a więc tutaj ta zagranica, ruch, zamieszanie, pozytywne energie w tej tendencji jest pozytywną kartą, bo możemy coś bardzo zyskać nagle, tak? Może być ten zysk też przez internet na przykład, czy związany z internetem. Dalej, jak postępować z ludźmi? Król denarów. Król denarów jest rzetelny, ale też sprytny. On jest taki wygodny. On patrzy na to, co może zdobyć. Tak jakby patrzymy na korzyści. Przede wszystkim na wygodę i korzyści. Jeśli dane układy dają nam jakąś korzyść, wygodę, to dbajmy o nie i tutaj pielęgnujmy. Natomiast właśnie jest to takie trochę wyrachowanie w tę stronę i w tym tygodniu widocznie będzie to potrzebne.
Dalej, seniorzy, koło fortuny, zmienność losu, a więc musicie się przygotować, że los może być kapryśny, nie, ale jeśli na przykład występowały tendencje pozytywne, no to teraz mogą być spadkowe. No i odwrotnie, jeśli męczymy się z jakimiś kwestiami, los może nagle być przewrotny w pozytywnym tego słowa sensie. Natomiast jeżeli coś jest dobre, korzystajmy. Jeżeli widzimy tendencję odwrotną, no to już uważajmy, nie inwestujmy w coś, w kogoś, bo stracimy po prostu. Zdrowie. 5 denarów, karta straty, karta wydatków też na zdrowie. Może być tak, że kupiliśmy leki, jakieś przybory zdrowotne, poszliśmy do jakiegoś lekarza i okazało się, że było to nietrafione. No ale w tej karcie coś można odzyskać, tak? Czasami można pewne pieniądze odzyskać, tylko trzeba umiejętnie to załatwić, tak? No i żeby to zrobić, nie możemy być skupieni tylko na samej stracie, tylko na odwróceniu energii i szukaniu możliwości. Zwróćmy uwagę na ręce, karta unieruchomienia jakiegoś, sztywności, no i gastryka, przemiana materii także może być tutaj problemem. Natomiast sama w sobie jest też kartą smutku, na który trzeba zwrócić uwagę i który trzeba zniwelować, popracować nad nim racjonalnie. No i ogólne ostrzeżenie w tendencji. Król mieczy ostrzega przed urzędami, prawnikami, policjantami, wojskiem. Tak, no bo jest to taka formalna, mocna karta. No i nie wchodźmy w ostre konflikty, relacje, które mogą spowodować konsekwencje na przykład prawne, urzędowe, czy jakieś inne takie, które no, są kolidujące. Tak więc zwróćmy uwagę właśnie na takie aspekty. Tak to będzie dobrze. Wszystkiego dobrego. Pozdrawiam i idziemy dalej. A no biegniemy do strzelców. Witam serdecznie. I drogie strzelce, zapraszam oczywiście Was na horoskop tygodniowy. Zobaczmy, jak karty ułożą się dla Was i co z nich dla Was wyniknie konkretnie, czego możecie się spodziewać. Dziękuję za przepiękne komentarze, za super energię, którą mi przesyłacie, łapeczki w górę oraz subskrypcję kanału. A jak macie działać, jeśli jesteście singlami? 8 pucharów. Jeśli macie kogoś, 4 denary. Jeśli tutaj patrzycie na aspekt zawodowy, no mamy wieżę, aspekt finansów i ostrzeżeń, król mieczy. Jak postępować z ludźmi? 6 pucharów, 9 pucharów dla seniorów, aspekt zdrowia 5 buław, no i ostrzeżenie ogólne władca.
No i co tutaj mamy? Mamy pustelnika. Znaczy dla mnie pustelnik jest właściwie prawie taką samą kartę jak ósemka pucharowa. Oczywiście pustelnik jest dosyć mocniejszy, ale w tendencji jest dosyć podobny. Tutaj o co chodzi? Jak działać w miłości? Dla niektórych jest to sugestia: nie wysilaj się, nie szukaj. Dla innych bądź wolnościowy, przychodzenie, odchodzenie, patrzenie, doświadczanie, ale nie przywiązywanie się, tak? Ale też i pozwalanie na to na przykład, żeby relacja była izolacyjną, bo może taką powinna być na tym etapie. Dalej, jeśli mamy kogoś 4 denary, karta taka zachowawcza, karta skrytości, karta raczej zwracająca uwagę na to, by przekraczać pewne granice i by próbować przekraczać właśnie strefę tego komfortu, tak? Ale uważać na skrytość swoją lub partnera, partnerki, no i właśnie próbować otworzyć się na drugą osobę, ale rozumieć, że to może być zblokowany czas, bo jedna i druga strona może być skąpa w emocjach. Dalej, sprawy zawodowe, karta wieży, karta ruiny, zmiany, transformacji. Na przykład jeżeli szukamy pracy, może się okazać, że nagle nie będziemy mogli szukać jej, bo zmieni się całkowicie koncepcja. Może być też nawet to, że jeśli nawet będziemy podejmować jakiś dialog, to nagle to się skończy. Jeżeli mamy pracę, to jest to karta jakiejś rewolucji, czasem straty, czasem zmiany układów. No i nieuchronnego tutaj aspektu, który po prostu jak grom z jasnego nieba. Może być też jakaś informacja, która będzie mówiła, że w przyszłości po prostu coś się diametralnie w sprawach zawodowych zmieni. Finanse i ostrzeżenia ewentualne. Karta Króla Mieczy. Uważajmy na formalności, na prawo. W tych finansach uważajmy, co komu podpisujemy. I też nie szarżujmy. Ten Król Mieczy jest dosyć taki dla mnie surowy i raczej powściągliwy mimo wszystko, a więc raczej trzymajmy te pieniądze mocno i uważajmy, co komu obiecujemy, co podpisujemy, na co się zgadzamy. No i te sprawy formalne, urzędowe, czasem mandaty na przykład, tak. Dalej, jak postępować z ludźmi? 6 pucharów. Jest to karta serdeczności, zaproszenia, ale też powrotu do kogoś, czegoś z przeszłości, kto wzbudzał w nas pozytywne emocje, a więc powrót do czegoś, kogoś i pokazanie tutaj dobrej intencji, zaproszenie, przekazanie dobrych informacji, zaproszenie na przykład na zabawę, tak? Wyjście z inicjatywą, ciepła, energiczna, ale też taka opiekuńcza energia.
Dalej, seniorzy, mamy dziewiątkę pucharów. Ogólnie karta zabawy, karta celebracji, ale troszkę ostrzegająca też przed lawirantami, czyli osobami, które na przykład lekko podchodzą do życia. Ogólnie będziecie coś świętować, jest to zwycięstwo, ale możecie być też w takim otoczeniu, które lekko traktuje życie, na przykład, tak? No i jeżeli pytamy czasami przy tej karcie, czy zwiążemy się z kimś konkretnym, no to może być tak, że pójdziemy na zabawę, spotkamy kogoś fajnego, ale to będzie nadal zabawa. Natomiast tutaj z czegoś możecie się cieszyć, jest to ogólnie czas prosperity i dobrych wiadomości. Zdrowie, 5 buław, konfliktowe zdrowie, stany zapalne, walka o zdrowie, szarpanina, może szarpanina o receptę, o jakieś skierowanie. No tutaj może być to zawirowanie mimo wszystko. Zwróćmy uwagę na ramiona, plecy, kręgosłup, stany zapalne, bóle mięśniowe, stany podgorączkowe, no i jakiś konflikt sytuacyjny, jeśli chodzi o zdrowie. No i ostrzeżenie, karta władcy. Karta może ostrzegać przed władczą, silną osobą lub nieprzekraczaniem jakiejś władzy, tak, kompetencji, nie wchodzeniem komuś w drogę, kto jest silniejszy, lub uważajmy, by ktoś władczy nie zapanował nad naszym życiem, nad naszymi sprawami, a więc tutaj ta kwestia jest dosyć istotna i przed tym karta nieco ostrzega, tak więc pilnujmy swoich spraw, nie dajmy też sobie czegoś odebrać w kwestii siły, emocji czy dominacji. I tego Wam życzę, wszystkiego dobrego, pozdrawiam, do zobaczenia, hej!